Ukochany istoto światła. Wiadomość, którą anioły mają dla ciebie dzisiaj, jest głęboka i wzruszająca. Chcą, abyś wiedział, że gdzieś na twojej drodze jest ktoś, kto żywi do ciebie bardzo szczególne uczucie. Ta miłość jest silna i prawdziwa. I chociaż ta osoba nie pokazała tego otwarcie, to co dzieje się w jej sercu, jest czymś o niewypowiedzianym pięknie. Anioły objawiają, że ta osoba ma do ciebie wiele czułości, ale coś powstrzymuje ją przed pełnym otwarciem się. Być może to strach przed odkryciem się, być może obawa przed byciem wrażliwym. Mimo to, w jej oczach jest coś, co nie kłamie, coś, co przejawia się w sposobie, w jaki na ciebie patrzy. To spojrzenie, nawet bez słów, niesie całą emocję, którą do ciebie czuje. Zostaw w komentarzach zdanie. Spojrzenie kochającej osoby mówi więcej niż tysiąc słów. Istnieje głębsza więź, niż możesz sobie wyobrazić. Anioły proszą, abyś patrzył w oczy tej osoby z taką samą intensywnością, jaką czujesz do niej. Czasami miłość komunikuje się w milczących, ale niezwykle potężnych sposobach. Chwila, którą przeżywasz, jest wyjątkowa. Nie ma potrzeby się spieszyć, ponieważ podróż miłości jest jak piękny taniec, w którym kroki należy stawiać we właściwym czasie. Ta osoba pozwala sobie coraz bardziej zdawać sobie sprawę z uczuć, jakie do ciebie żywi, ale wciąż szuka bezpieczeństwa, aby wyrazić je w pełni. Prawdziwa miłość buduje się stopniowo, bez pośpiechu, bez zmuszania chwil. Uwierz, każde spojrzenie, każdy gest to sposób na połączenie się z tobą. To, co czujesz, może być bardzo głębokim duchowym połączeniem z tą osobą, relacją, która wykracza poza to, co oczy mogą zobaczyć. Czasami serce już rozpoznaje to, czego umysł jeszcze nie zrozumiał w pełni. To jak cichy taniec, w którym oboje czekacie na odpowiedni moment, aby oddać się bez strachu. Pamiętaj, ukochany słuchaczu, miłość nie ma pośpiechu, ale prawda zawsze wychodzi na jaw, gdy nadejdzie czas jej objawienia. Anioły z wielką czułością mówią o tym okresie oczekiwania. Proszą, abyś ufał, że wkrótce wszystko stanie się jasne. To, co jest ukryte w oczach tej osoby, wszystkie emocje, które jeszcze nie zostały wypowiedziane, wkrótce staną się widoczne. Zobaczysz, jak ta miłość rozwinie się w naturalny sposób, bez zmuszania wydarzeń. Jednak anioły proszą cię, abyś był cierpliwy i ufał boskiemu czasowi.
To, co przeżywasz teraz, to proces przygotowania. Wkrótce ta osoba otworzy się przed tobą w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś. Pamiętaj, miłość to dar, który ofiarowuje się, gdy dusza jest gotowa go przyjąć. To, co mówią anioły, to tak, ta miłość jest prawdziwa i silna, ale sposób jej wyrażania może być powolny i ostrożny. Nie zniechęcaj się, że na razie nie słyszysz słów, których tak bardzo pragniesz usłyszeć. Najważniejsze jest to, że połączenie jest tam, milczące, ale bardzo potężne. Ta osoba obserwuje cię z ogromną czułością, a jej uczucia są prawdziwe. Ta osoba potrzebuje więcej zaufania, aby się otworzyć. Być może przeszła przez doświadczenia, które sprawiły, że trochę się zamknęła przed innymi. Anioły proszą cię, abyś był cierpliwy wobec tej osoby i wobec siebie samego. Prawdziwa miłość nigdy się nie spieszy i zawsze znajduje swoją własną drogę. Ta osoba patrzy na ciebie z czułością, a ty możesz poczuć tę energię. To jakby spojrzenie było oknem do serca. I każde spojrzenie, które ta osoba ci kieruje, ma specjalne znaczenie. To krok w kierunku właściwego momentu, aby słowa miłości wypowiedzieć naturalnie. Teraz, ukochany słuchaczu, zatrzymaj się na chwilę i obserwuj znaki, które ta osoba ci daje. Czy zauważyłeś, że jej oczy mówią więcej, niż słowa mogłyby wyrazić? Kiedy ktoś patrzy na ciebie z taką czułością, to dlatego, że coś głębokiego jest przechowywane w jego sercu. Uwierz, anioły chcą, abyś wiedział, że miłość to więcej niż to, co jest powiedziane. Gesty, spojrzenia, a nawet milczenie mówią więcej niż jakiekolwiek słowa mogłyby. Anioły proszą cię, ukochany słuchaczu, abyś nie frustrował się brakiem słów. To, co przeżywasz teraz, jest częścią większego procesu dojrzewania emocjonalnego. Czasami serce potrzebuje więcej czasu, aby się otworzyć. Słowa przychodzą, gdy zaufanie jest w pełni przywrócone. Ta miłość nie jest w niebezpieczeństwie. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to ufać, że we właściwym czasie wszystko zostanie objawione. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ukochany słuchaczu, jak bardzo prawdziwa miłość wymaga cierpliwości? Nie chodzi tylko o słowa, ale o gesty, spojrzenia, a nawet chwile milczenia, które mówią do serca w niewypowiedziany sposób. To, co anioły chcą, abyś zrozumiał, to to, że milczenie ma swoje własne znaczenie. Każda przerwa, każde niewypowiedziane spojrzenie przygotowuje grunt pod coś znacznie większego i głębszego. Dlatego nie bój się czekać, ponieważ prawdziwa miłość zawsze objawia swoją prawdę, gdy nadejdzie właściwy moment. Czy zauważyłeś, jak spojrzenia czasami mówią więcej niż tysiąc słów?
Połączenie, które masz z tą osobą, to coś, co wykracza poza to, co możesz teraz zrozumieć. Może się zdarzyć, że na razie słowa nie są wypowiedziane, ale każdy gest i każde spojrzenie ma ogromną moc. Miłość jest pielęgnowana, a to milczenie nie jest negatywne, ale przygotowanie do czegoś głębszego i bardziej znaczącego. Odpowiedź aniołów jest jasna. Właściwy czas nadchodzi, ukochany słuchaczu. To, czego teraz potrzebujesz, to ufać temu procesowi transformacji. Ta osoba ewoluuje i pozwala sobie na otwarcie, a wkrótce słowa popłyną naturalnie. Nic nie będzie wymuszone. Miłość zostanie objawiona, gdy dusza będzie gotowa przyjąć wszystko, co serce ma do zaoferowania. Anioły proszą cię, abyś był cierpliwy również wobec siebie. Jeśli czujesz, że jeszcze nie udało ci się w pełni oddać miłości, to w porządku. Proces otwierania się na miłość wymaga czasu i zaufania. I zarówno ty, jak i ta osoba zmierzacie do tego objawienia. Nie ma odpowiedniego ani złego momentu. Jest tylko boski moment, w którym wszystko się wyrównuje i objawia. Teraz, ukochany słuchaczu, zrozum, że to, co jest budowane między tobą a tą osobą, jest czymś szczególnym. Każde spojrzenie, każde niewypowiedziane słowo, każda chwila milczenia przygotowuje jedynie grunt pod coś bardziej wspaniałego. To, co anioły chcą, abyś wiedział, to to, że ta miłość jest prawdziwa, a połączenie między wami jest silniejsze niż kiedykolwiek. Nie rezygnuj, ponieważ to, na co czekasz, jest bliżej, niż myślisz. Jeśli będziesz w stanie spojrzeć poza słowa, zobaczysz, że prawdziwa komunikacja jest w spojrzeniu. Sposób, w jaki ta osoba patrzy na ciebie z czułością, z mieszaniną pożądania, nieśmiałości, to milczący język, który tylko najbardziej uważne serca potrafią zrozumieć. To, co anioły chcą, abyś zrozumiał, to to, że to, co jest pielęgnowane między wami, jest czymś znacznie większym, niż słowa mogą wyrazić. Teraz, ukochany słuchaczu, zapraszam cię do refleksji nad tym, jak możesz działać z cierpliwością i zaufaniem, czekając, aż ta osoba się otworzy. Co mówi ci twoja intuicja na temat tej miłości? Z czasem, ukochany słuchaczu, nadejdzie jasność. Słowa, gesty i działania tej osoby w końcu wyrażą wszystko, co serce przechowuje. To, co musisz teraz zrobić, to ufać wszechświatowi i drodze, którą ta miłość podąża. Nie ma pośpiechu, nie ma presji. Miłość, w swoim boskim czasie, objawia się w najpiękniejszy możliwy sposób.
Anioły chcą również, abyś wiedział, że jeśli będziesz czekać z cierpliwością i otwartym sercem, ta osoba otworzy się przed tobą w sposób prawdziwy i bez zastrzeżeń. Może się zdarzyć, że milczenie, na razie, jest sposobem, w jaki radzi sobie ze swoimi własnymi niepewnościami. Jednak nie wątp, że ta miłość jest prawdziwa, nawet jeśli wciąż ukrywa się w cieniu nieśmiałego spojrzenia. Ta miłość, która ukrywa się w oczach, jest formą ochrony, ukochany słuchaczu, sposobem na przechowanie czegoś cennego, dopóki właściwy moment nie nadejdzie. To, co anioły ci mówią, to to, że nie powinieneś interpretować tego milczenia jako obojętności, ale raczej jako sposób na zachowanie czegoś bardzo pięknego i wrażliwego. Wkrótce słowa popłyną, a ty zobaczysz, jak ta osoba otworzy się przed tobą z całą intensywnością tego, co czuje. Teraz zatrzymaj się na chwilę, aby zastanowić. Jeśli mógłbyś wyrazić to doświadczenie w jednym zdaniu, co byś powiedział? Skomentuj coś w stylu: milczące spojrzenie kryje głębokie tajemnice, ale serce zawsze objawia prawdę. Anioły potwierdzają, że połączenie między wami jest silniejsze niż jakakolwiek bariera. Ta osoba przechodzi przez wewnętrzny proces transformacji, w którym uczy się bardziej ufać swoim własnym uczuciom i otwierać się na miłość. To, co musisz zrozumieć, ukochany słuchaczu, to to, że to, co ona do ciebie czuje, jest prawdziwe i intensywne. We właściwym momencie głos tej osoby wypowie prawdę, która była przechowywana przez tak długo. Nie bój się czekać, ponieważ czas jest sojusznikiem w budowaniu czegoś trwałego. Anioły proszą, abyś zachował wiarę i zaufanie w naturalny bieg wydarzeń. Kiedy nadejdzie moment, poczujesz całą energię miłości rozprzestrzeniającą się wokół ciebie. Niech światło i miłość aniołów będą zawsze z tobą, ukochany istoto światła. Niech będziesz błogosławiony za to, że dotarłeś do końca tej wiadomości. I niech twoje serce będzie zawsze otwarte na przyjęcie całej miłości i światła, które wszechświat ma do zaoferowania. Amen.